Oto lista najlepszych butów na zimę, jakie możesz kupić w tym roku. Za oknami coraz to zimniej, coraz to więcej z Was pisze do mnie, żebym stworzył moją listę, polecajkę dla Was z butami najlepszymi, jakie można kupić w tym roku właśnie na zimę. Dlatego stworzyłem ją z butami do okolicy 400 zł, do 700 zł i do 1000 i nieco powyżej. Także znajdzie tutaj każdy coś dla siebie w swoim przedziale cenowym i zaczynamy. Oczywiście do wszystkich z tych butów linki podpinam Wam w komentarzu, tam możecie przejść sobie do buta, o którym mówię. Oczywiście ceny czasami mogą się różnić, to w zależności też od promocji, jakie teraz aktualnie są, a teraz na pewno będzie ich dużo na święta i na cały okres związany z Black Friday. A jeżeli lubisz buty i spodobał Ci się ten odcinek, to przejdź do mojego profilu, zobacz sobie więcej i zaobserwuj, żeby nie przegapić kolejnego. A zacznijmy sobie z butami do okolicy 400 zł. Teraz już naprawdę bardzo ciężko znaleźć coś fajnego właśnie w tych granicach cenowych. Jeżeli chodzi o buty do okolic 400 zł, to mamy tutaj jeden z modeli od Converse Berkshire. Jest to model od Converse specjalnie zrobiony na zimę, w nieco cieplejszych materiałach. Zazwyczaj z zewnętrznej strony jest pokryty skórą, żeby można go było łatwiej zaimpregnować. I znajdziecie go właśnie w okolicach gdzieś tam 330 do 400 zł. Wiadomo, w zależności od kolorystyki, od tego, jakie aktualnie panują gdzieś promocje, ale znajdziecie go zarówno na stronie Converse, jak i na Answear, czy na takich platformach jak Snipes. Kolejnym modelem jest, uwaga, model od marki Champion. Champion ma swój jeden model, który mi bardzo się podoba, właśnie w tej granicy cenowej do 400 zł. Jest to model Climb RX Mid, który znajdziemy w popularnych kolorystykach takich jak Wheat, czyli takiej miodowej można trochę powiedzieć, najpopularniejszej, która oczywiście bierze się z Timberlandów szóstek, czarnej oraz szarej. Jest ich dosyć dużo, można je kupić nawet do okolicy 300 zł. Wiadomo, że nie jest to nic super jakościowego, ale w granicach tych cenowych no to raczej nie znajdziemy tutaj niczego super zadowalającego, ale jeżeli chodzi o buty takie tanie do 400 zł, na pewno będą się spoko sprawowały na zimę. Kolejne mamy buty od Nike i w Nike znajdziemy tutaj te buty, które zawsze tutaj znajdziemy w tych granicach cenowych, czyli uwaga, tak jest Court Vision. Court Vision możemy znaleźć także w wersji low i mid na zimę, specjalnie przygotowanej od Nike. Możemy je kupić nieco taniej, ponieważ teraz aktualnie jest kod rabatowy na Nike, przy okazji którego jeżeli kupimy dwa produkty, będzie cały nasz koszyk wynosił minus 25% i to na pewno będzie się fajnie sprawowało przy okazji zakupu właśnie butów, które gdzieś są tam droższe. Dokupicie sobie do tego jakieś, nie wiem, koszulki, skarpetki i będzie to na pewno dużo taniej niż normalnie musielibyście kupić. Tutaj mamy także wersję Court Vision w takich kolorystykach typowych na zimę i tutaj będzie to spoko opcja, jeżeli ktoś szuka czegoś takiego mocno, powiedzmy, zachęcającego o lifestyle i będzie on się spoko sprawował na zimę, jeżeli go zaimpregnujemy. Jeżeli chodzi o New Balance, to mamy tutaj model 574, który jest specjalnie właśnie zrobiony także na zimę w tej takiej trochę wyższej wersji z materiałów skórzanych, z materiałów też tekstylnych, które gdzieś tam nie powinny aż tak przemakać jak w wersji tych takich zwykłych 574, które zazwyczaj są zrobione jednak z nubuku albo z siateczki. Tutaj one wyglądają naprawdę całkiem spoko, jeżeli ktoś jest fanem tego modelu, no to na pewno będzie zadowolony. Kolejnym takim modelem od New Balance jest bardzo popularny aktualnie model, który możemy kupić gdzieś w granicach 430-40 zł.
Urind, ile dobrze to wymawiam, macie oczywiście przedstawione tutaj na obrazku. Model, który bardzo mocno zahacza właśnie o takie typowe gdzieś tam sylwetki Timberlandów czy butów górskich, ale wyglądają one bardzo ładnie. Tutaj niestety, z tego co pamiętam, jedna wersja jest tylko i wyłącznie skórzana, reszta to jest zamszowe wersje albo z nubuku, które jednak są cięższe do utrzymania w czystości. Da się je tak czy siak na przykład z nubuku zaimpregnować tak, żeby one działały na zimę, ale no będą tutaj problemy czasami, jeżeli Wam on przemoknie i nie wysuszycie tego dobrze, no to może być z nimi kiepsko, ale jeżeli chodzi o samą sylwetkę, ona bardzo mi się podoba i wygląda serio fajnie w różnych takich streetwearowych nawet, albo w takich casualowych fitach gdzieś tam na jesień, albo na zimę, które będą Wam pasowały do większości rzeczy, które gdzieś tam będziecie mieli w szafie i serio wygląda to fajnie. Od Adidasa do okolic 400 zł ciężko coś znaleźć. Jedynie co, no to można polecić tutaj forumy high, forumy załóżmy lowy, które bardzo często są na promocjach, na pewno poniżej tych 400 zł jakąś kolorystykę znajdziecie. Są one bardzo często właśnie ze skóry, więc też będziecie mogli zaimpregnować. Jeżeli komuś się stopa mocniej poci, no to na pewno przejdzie w nich zimę i nic mu się nie stanie i na spokojnie będzie mógł w nich chodzić, tak jak w Air Force'ach, o których później powiem. Ale na razie z tego co widziałem nie ma jakiejś większej wersji na przykład z Gore-Texu, które bardzo często widnieje u Nike na przykład, właśnie u konkurencji, gdzie robią dokładnie te same wydania, tylko że z Gore-Texu i to wtedy na pewno dużo lepiej działa na zimę. Tutaj mamy forumy high i lowy, które normalnie nosimy, no i też na pewno będą się spoko sprawowały dla większości osób gdzieś tam na ten okres czasu, ponieważ no raczej nie mamy takich mrozów, nie wiem, po minus 20, minus 15, minus 10 stopni nawet. Następne to buty Salomona, Salomony XT Paveway, bardzo fajny model, który jest stworzony ze specjalnej takiej pianki na cholewce, która powinna się fajnie sprawować właśnie na zimę. Te modele można kupić naprawdę bardzo tanio i według mnie jest to jedna z fajniejszych opcji, ponieważ te dalsze modele od Salomon, one kosztują nawet w okolicach 900 zł albo i nawet więcej. A tutaj mamy bardzo fajny zamiennik za bardzo małą kasę, który wygląda też bardzo fajnie, jeżeli chodzi bardzo, bardzo, wszędzie bardzo, ale ogółem jest to naprawdę bardzo spoko. Ja nie mogę. Ogółem jest to naprawdę fajny model, który możecie kupić właśnie w tej kwocie i wydaje mi się, że jest to but, któremu bym się gdzieś tam kierował ku niemu, jeżeli lubicie właśnie takie trekkingowe sylwetki i nie przepłacałbym tutaj innymi modelami Salomonów, chyba że Wam się bardziej podobają, bo też tutaj się znajdą. Ostatnim są buty od Palladium. Palladium, które produkuje buty coś a la trampki, ale właśnie z podeszwą taką bardziej na zimę. Tutaj te buty znajdziecie gdzieś w okolicach 500 zł. Ten model, szczerze mówiąc, wygląda całkiem spoko, wygląda trochę jak zimowa wersja Conversów i tutaj, jeżeli ktoś lubi właśnie takie połączenia, no to powinien być zadowolony.
Do 700 zł mamy tutaj wszystkie wersje z Gore-Texu od Nike, czyli Air Force One, Jordany 1 z Gore-Texu oraz inne modele. Z Gore-Texu Air Force One bardzo fajnie działają, bardzo dużo osób jest z nich zadowolonych, z Jordanów 1 dokładnie tak samo. Jeżeli chodzi o Jordany 1, ja raczej bym ich nie stosował na zimę, one są faktycznie trochę za cienkie. Jeżeli chodzi o Air Force One, to tutaj znajdziecie dużo wersji, które będą Wam fajnie działały i raczej nie powinna Wam tam stopa jakoś tam mocno zmarznąć. I te dwa modele na pewno będą się tutaj dobrze działały na zimę. Jeżeli chodzi o kolejne, to mamy Airflight oraz Air Trainery 1, o których bardzo często ostatnio mówię. Tutaj na zimę też powinny fajnie się sprawować, ponieważ jest to dosyć masywna sylwetka, są to dosyć duże buty, które nie powinny Wam tutaj gdzieś tam wyziębić tej stopy. Mają dosyć duże także wykładziny w środku, wkładki, które no, powodują to, że stopa raczej mocno się poci, jeżeli mamy jakieś takie wyższe temperatury, dlatego nie polecam w nich chodzić gdzieś tam, nie wiem, na cieplejsze dni wiosenne albo na lato, bo po prostu by się Wam ta stopa stopiła. Ale tutaj na zimę jak najbardziej tak i na pewno będą fajnym zamiennikiem właśnie do jakichś takich modeli typowo Air Force'ów, Jordanów, które są nieco tańsze, a też wyglądają fajnie, mają taki koszykarski vibe. Jeżeli chodzi o Adidasa, to tutaj mamy już trochę więcej modeli, na przykład Adi 2000 będą się też spoko sprawowały na zimę, jest to model bardzo podobny, załóżmy do Air Force One'ów, tutaj bym je tak mniej więcej porównał i ten model od Adidasa na pewno będziecie mogli używać na zimę i będzie fajnie wyglądał w waszej stylówce, co szczególnie polecam to ludziom, którzy ubierają się gdzieś tam z szerokimi spodniami, do fitu na pewno do szkoły czy tam na uczelnię będą super wyglądały i nie będziecie musieli się gdzieś tam zastanawiać też, co ubrać do, wiecie, do swoich butów, ponieważ większość tych kolorystyk są bardzo uniwersalne i mają kolorystyki zazwyczaj białe połączeniem z jakimś tam kolorem. Tak samo jest w przypadku Adidasów Nightball. To jest jeszcze bardziej masywna sylwetka, mógłbym ją przyrównać właśnie do Airflightów. Tutaj też w większości te buty są stworzone ze skóry, będzie można je też zaimpregnować, nie powinny Wam przemakać, ponieważ one też są masywne, mają dosyć wysoką tą podeszwę i też można je kupić na spokojnie gdzieś tam do 700 zł, bardzo często też pojawiają się na jakichś promocjach. Jeżeli chodzi o New Balance, to mamy tutaj modele 550, 650, taki sam case tak naprawdę jak w przypadku Air Force'ów czy tam Forumów. Te buty możemy kupić zarówno za 800 zł, ale jak i za 450. Są bardzo duże rozbieżności cenowe. Jest bardzo dużo różnych kolorystyk. Teraz aktualnie na New Balance, tak jak mówię, są przeceny i można je zgarnąć po bardzo fajnej cence. Jest, chyba są 3 czy 4 kolorystyki, które kosztują właśnie te 450 zł. Możecie sobie sprawdzić, bo jeżeli chodzi o model 650, on superowo wygląda właśnie z jeansami, gdzieś tam takim streetwearowym fitem I na pewno jest fajną odskocznią właśnie od tych Air Force'ów czy Jordanów 1, których większość osób chodzi. Kolejnym takim modelem od New Balance, który będzie się fajnie sprawował na zimę, jest model, który trochę czerpie inspirację właśnie z tych takich trekkingowych sylwetek. Joe Freshgoods używał go także ze swojej kolaboracji. Teraz możemy go zobaczyć w bardzo różnych wersjach. Wyglądają one według mnie superowo i na pewno lepiej sprawują się w jakimś takim bardziej slim ficie albo ze spodniami typu joggers czy karot. Nie jakimś takim, wiecie, typowo takim, nie wiem, skinny jeansach, tylko po prostu trochę węższych niż te takie baggy albo loose fit. Ale te buty według mnie mają bardzo ciekawą cholewkę, bardzo fajnie wykonaną i dodatkowo jakościowo te buty wypadają bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o ten typ sylwetki, o którym Wam wcześniej wspominałem, który był podobny do New Balance'ów tych wcześniejszych Urains oraz do typu tych Championów, to mamy tutaj w tej granicy cenowej TNF-y, czyli buty The North Face Back to Barkley, bardzo popularne, też takie typowe, można powiedzieć, buciory zimowe, które jednak są w fajnych, uniwersalnych kolorystykach, bardzo, wiecie, takich typowych właśnie zimowo-jesiennych, bardzo fajnie wyglądające na nogach. Jeżeli ktoś szuka po prostu jakichś takich butsów, no to tutaj na pewno będą fajnie uzupełniały fit. I tak samo będzie z modelem od Helly Hansen. Helly Hansen ma też bardzo fajny model właśnie w tych granicach cenowych i na pewno te dwie marki tutaj sprawdzą się bardzo dobrze pod względem jakości, ponieważ te buty będą Wam na pewno bardzo długo trzymały. Jeżeli chodzi o markę Salomon, to mamy tutaj Salomony ACS Plus. Jest to wersja ACS Pro, tylko że wykonana bez siatki, tylko z takim, można powiedzieć, neoprenowym materiałem na cholewce, który też powinien się lepiej sprawować, jeżeli chodzi o jakieś takie wilgotne, mokrzejsze, mokre dni. Nie powinny Wam aż tak przeciekać, jeżeli je fajnie zaimpregnujecie, na pewno będą dobrze działały, będą bardzo wygodne i będą tańsze niż ACS Pro, więc na pewno to jest lepsza opcja. A ostatnim modelem są Vansy MTE, ponieważ Vansy miały zawsze właśnie tą wersję zimową swoich skate'ów high. Teraz zrobiły tą wersję bardzo drogą. Kiedyś można było ją kupić do 300 zł, nawet do 400. Teraz trzeba wydać już naprawdę bardzo dużo, powyżej 500 zł, powyżej 400 zł gdzieś tam na promocjach, a i tak, i tak nie ma rozmiarów. Mega ładny model, fajnie przemieniona właśnie sylwetka tych skate'ów high'ów na taką wersję zimową, ale niestety właśnie minusem jest ta cena, ponieważ no wydawanie za te trampki aż tyle pieniędzy, wydaje mi się, że jest to trochę za dużo. Mają dosyć dobre materiały, nie widziałem, żeby ktoś marudził, jeżeli chodzi o te buty i są dosyć wygodne, więc jeżeli ktoś lubi Vansy, no to na pewno będzie dla niego opcja. Przechodząc do butów do okolic 1000 zł, czyli już tych droższych, no to mamy oczywiście Jordany dwójki, trójki, czwórki, piątki, aż do dwunastek tak naprawdę. Wszystkie będą dobrze działały na zimę. Zazwyczaj są to wysokie sylwetki, zazwyczaj są to dosyć masywne buty, zazwyczaj są to też dosyć dobrze ocieplane te buty, ponieważ ja w Jordanach dwójkach na przykład, czy trójkach na lato, no to nie wyjdę, albo w czwórkach nawet, czy piątkach.
Zazwyczaj są to buty, które dobrze się sprawują właśnie w zimowych warunkach. Jeżeli będziecie kupowali je, patrzcie na to, czy są właśnie zrobione szczególnie ze skóry. To jest najłatwiejsza rzecz, żeby kupić skórzane te wersje, ponieważ tu najłatwiej będzie je czyścić i najłatwiej będzie utrzymać w porządku. Mamy też Jordany piątki w wersji z Gore-Texu, to też jest spoko opcja, ale raczej boją się gdzieś tutaj skupia właśnie ku tym skórzanym modelom. Jeżeli chodzi o jakieś inne modele od Jordan, no to od Jordan Brand mamy Winterized Six Rings. Szóstki przerobione trochę, wiecie, na takie trochę bardziej budżetowe, ale też wyglądają spoko i są zrobione właśnie tutaj na taką wersję zimową w tej takiej typowej kolorystyce. Od Nike mamy Lunar Force'y, chyba jedne z najbardziej popularnych, kiedyś były jeszcze Manoa, z tego co pamiętam, Force'y, ale Lunar Force'y to chyba najpopularniejsze Force'y na zimę. Bardzo ładne wydanie, kiedyś bardzo chciałem je mieć, fajnie ocieplone, super podeszwą, która no, na pewno będzie idealna właśnie na taki jakiś śnieg, na większe kałuże, będzie Was chroniła. No teraz są one dosyć drogie, trzeba się za nie wykosztować, ale wydaje mi się, że warto, bo one będą dosyć długo trzymały. A kolejnym takim modelem są Air Maxy 90 w wersji z Gore-Texu. Można je też znaleźć właśnie w takich wersjach. Bardzo fajne wydanie, jeżeli ktoś szuka jakichś biegówek właśnie zimowych, no to Air Maxy 90 tutaj w wersji Gore-Texu, no będą super. Dalej od New Balance mamy model 2002R zrobiony właśnie też na zimową wersję. Zamiast tej siatki z przodu mamy ją wykładzoną taką powiedzmy pianką. Wyglądają one bardzo ładnie, jak same 2002R, zrobione jeszcze z takim ściągaczem zamiast sznurówek. Super to według mnie wygląda, na zimę bardzo fajna zamiana i jeżeli komuś się podobał ten model właśnie na wiosnę, na lato, no to zimową wersję też powinien według mnie kupić. Niestety kosztuje ona już bardzo dużo, ponieważ New Balance ostatnio mocno podniósł swoje ceny, ale tak czy siak, no czasami warto nie szczędzić na te modele. Jeżeli chodzi o kolejny model od New Balance, to są to 99060, 9060, które też teraz aktualnie bardzo mocno podniosły retail. Można je coraz częściej znaleźć przez to na promocjach, no bo po prostu ludzie nie będą wydawali tyle pieniędzy na te buty, ale też sama podeszwa robi swoje, jeżeli ktoś chce właśnie jakieś takie trochę wygodniejsze buty, które niekoniecznie muszą być jakieś super ciepłe właśnie na zimę, no to to będzie też spoko opcja dla niego. Jeżeli chodzi o Salomony, no to mamy klasyki XT4 i XT6, które też będą się spoko sprawdzały właśnie na jakieś zimowe takie dni typu właśnie śnieg, deszcz, wiecie, plugawica i tak dalej, ponieważ one mają te materiały przystosowane do tego i na pewno w jakiś tam sposób będą Was chroniły właśnie przed tym deszczem. Nie są to najcieplejsze buty, to na pewno, ponieważ można je praktycznie używać przez cały rok, ale wyglądają one bardzo ładnie w niektórych kolorystykach, które ostatnio wychodziły. Jeżeli chodzi o bootsy, no to mamy jeszcze Yeezy Bootsy, które teraz aktualnie bardzo ciężko gdzieś znaleźć, ale te wersje, które wychodziły Desert Bootsów, z tego co pamiętam, Na aplikacji Adidas, można zgarnąć na takich aplikacjach jak Klekt, StockX i tak dalej za całkiem spoko cenkę. Wyglądają one bardzo ładnie, jak ktoś lubi Yeezy, no to mega polecam. Kolejnym takim modelem od Yeezy są na przykład 500 High albo wersja Quantum. Te dwa modele butów na zimę też będą ekstra i na pewno będą fajnie pasowały do takich jakichś większych fitów, do oversize'owych mocnych. Mają one bardzo fajne kolorystyki, takie typowe, wiecie, earth tones, których nie trzeba za bardzo kombinować, żeby do czegoś dopasować. I jedynym minusem ich jest no właśnie dostępność i to, że trzeba trochę się namęczyć, żeby znaleźć je w swoim size i za w miarę spoko cenę. Jeżeli chodzi o Adidasa, to mamy Adidasy Terrex, całą praktycznie gamę produktów górskich od Adidasa, które też są wykonane z Gore-Texu. Najpopularniejszy model Mountain Fly, z tego co pamiętam, który jest taki wysoki, on typowo jest, można powiedzieć, górski, ale jeżeli ktoś lubi takie sylwetki do chodzenia na co dzień, no to też mógłby się nim zainteresować, ale za niego trzeba już dać ponad 1000 zł. No i wydaje mi się, że jest to trochę za dużo i nie uważam, żeby było to warte korzystania z tego, ale podrzucam tutaj, ponieważ jest to naprawdę bardzo dobry model, ale wydaje mi się, że ta cena jest po prostu za wysoka. Następne mamy Timberlandy. Timberlandy szóstki oraz jedna wersja, którą tutaj Wam dorzucam, która jest niższa, trochę bardziej przypasowująca do sneakersów, ale Timberlandy szóstki incze, no to jest klasyk po prostu nad klasykami, nie trzeba tutaj nic mówić. Będą wyglądały po prostu super. Jeżeli komuś się podobają fity właśnie z tymi butami, no to nie ma co się tutaj zastanawiać. Niestety nie za bardzo da się je znaleźć taniej niż 1000 zł aktualnie, czy tam 900 zł, no to jest bardzo drogi bucik. Można je znaleźć aktualnie w wielu jakichś wydaniach ze współprac, z różnych wersji kolekcji, które gdzieś tam wychodziły przez ostatnie miesiące. No jest to klasyk, za który trzeba zapłacić odpowiednią sumę, ale no tutaj jakość wykonania oddaje na pewno i jest to but po prostu taki najbardziej chyba ikoniczny na zimę. A kolejnym takim mega popularnym i ostatnim na tej liście będą UGG, czyli modele, które teraz stały się mega popularne nie tylko dla kobiet, ale także dla mężczyzn. Bardzo dużo osób w nich chodzi. Mamy tutaj nie tylko wersję muli dla facetów, które ostatnio były bardzo popularne, ale też tych takich już typowych eskimosków, których bardzo dużo osób aktualnie chodzi. Nie wiem, skąd się wziął ten taki wielki hype na te buty, ale ludzie kupują je hurtowo po prostu. Ostatnio można zobaczyć, że w momencie, kiedy się uzupełnia stok tych modeli butów, no to one po prostu schodzą od razu. No i widać to też po influencerach w Polsce, że coraz to więcej ich promuje te modele, no i załapali się po prostu na tą falę hype'u i pokazują wszystkim ludziom te modele. No i uznałem, że też warto je pokazać, ponieważ one są bardzo ciepłe, bardzo wygodne i na pewno są to takie, wiecie, cozy buty do chodzenia gdzieś tam do pracy na co dzień. To na pewno każda dziewczyna, która chodziła w tych butach, bo wydaje mi się, że większość dziewczyn chodziła w tych butach, no to może Wam powiedzieć, że są to po prostu jedne z ukochanych butów na zimę. Także dzięki Wam wielkie za odcinek, dajcie mi znać w komentarzu, które z tych butów najbardziej Wam się podobają. Jeżeli macie pytania, to pytajcie i widzimy się w kolejnych odcinkach. A na dole oczywiście linki do wszystkich butów. Mam nadzieję, że coś dla siebie wybierzecie i że przez tą zimę będziecie chodzili w fajnych butach. Do zobaczenia, cześć.